No i co? No i, no i trochę tyle, no co? No będziesz za nią chodził i mówił: Weronika, twoja wina, dlaczego to zrobiłaś?
Mhm. Nie, luz. A w momencie, kiedy ja miałem mocną dramę z Wersow, czy wy y, wspieraliście Weronikę jako ekipa? Bo pamiętam, że po tej pierwszej y, o, powiedziała, że trochę tą ekipę podzieliła, to chodziło tylko o zdjęcie, a natomiast y, później po logo było mocniej. I jak to wyglądało od was?
Mieliśmy, mieliśmy rozmowę, mieliśmy rozmowę, gdzie gdzieś tam każdy coś tam powiedział swojego i, i wydaje mi się, że akurat ta rozmowa dużo pomogła Weronice. Był taki moment yy, i akurat yy, no taka, taką, taka szczersza rozmowa, gdzie wszyscy siedliśmy chyba, no, o ile pamiętam, to naprawdę wszyscy i, i gdzieś tam yy, chyba dużo zrozumiała, nie?
Mhm.
I pogadaliśmy sobie tak wtedy.
Mhm. A mieliście do niej w jakimś stopniu pretensje, że nie zadbała wtedy o to logo i tak dalej? No jak nie wiesz, kurwa?
No gdzieś tam, wiesz, no, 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 no poczekaj, no dasz mi trzy sekundy? Czy od razu, jak tylko zrobiłem...
No tak, no ale ty, nie no, zrobiłeś tak, że ja nie wiem.
No nie, nie, no nie, nie zrobiłem tak, tylko zrobiłem takie, wiesz, zacząłem się
Nie, to było tak, nie,
Tak.
zastanawiać.
to było takie.
No właśnie, takie było takie...
A, to było takie, a, to było takie, a, to po prostu, po prostu jak obruszyłem, e, znaczy poruszyłem, e, żeby się też zastanowić, nie? E, przypomnieć sobie, no gdzieś tam między sobą dyskutowaliśmy, nie? Bo wiedzieliśmy, że twoje argumenty i twoje gdzieś tam to, co, e, to, co znalazłeś i jak to gdzieś tam przedstawiłeś, no trochę no, ciężko było się z tym nie zgodzić. No, bo oczywiście nie ze wszystkim, e, ale ja już nie, wiesz, nie pamiętam, no nie chcę mi się o tym po prostu gadać, roztrząsać, ale gdzieś tam między sobą gadaliśmy, oczywiście, że tak, e, ale ja, ja czułem, że to jest też trochę jej sprawa, nie? W sensie mimo wszystko, no.
Mhm.
Co ja, stary, wiesz, nie pomagałem jej nigdy w żadnych, kurwa, jej decyzjach, no to co ja mam nagle, wiesz, mieć problem o logo? To nie ja jakby miałem ten problem, tylko ona miała trochę ten problem. Pogadaliśmy właśnie gdzie, gdzieś tam właśnie raz tak szczerze wszyscy na ten temat, no i no i co? No i, no i trochę tyle, no co? No będziesz za nią chodził i mówił: Weronika, twoja wina, dlaczego to zrobiłaś?
Mhm. Nie, luz, po prostu zadałem pytanie. Spokojnie. <laughs> E, e,